Mariola Majewska-Hoduń z tej strony. Używam produktów ZENNOA od około dwóch tygodni regularnie, bo wcześniej to było tak w kratkę. Wszystkich produktów, jakie są dostępne na naszym rynku. I co mogę powiedzieć? Zwiększyło mi się, zwiększył mi się poziom energii. Lepiej sypiam, mam mniejszy apetyt, bo miałam z tym bardzo poważne problemy, gdyż przez około półtora roku, dwa lata temu, przez około półtora roku się odchudzałam i widocznie zrobiłam to jednak w zły sposób, wyczerpała mi się prawdopodobnie leptyna, miałam napady głodu, których niczym nie byłam w stanie opanować. Teraz przy regularnym piciu, zwłaszcza soku, zauważyłam, że ten apetyt jestem w stanie powstrzymać, więc reguluje to doskonale takie hormony, które po prostu, o których mało kto wie, <laughs> że są w jelitach, działa na jelita. Co więcej, obniżyło mi się ciśnienie, na pewno, bo miałam dosyć wysokie. Wyregulował mi się poziom glukozy. Nie mam takich zjazdów poposiłkowych, aczkolwiek staram się raczej odżywiać niskowęglowodanowo, bo taki te, tak, takie żywienie mi służy po prostu. Miałam ogromne problemy z menopauzą. To poza tyciem to ogromne, kilkunastokrotne, kilkudziesięciokrotne w ciągu dnia ataki oblewania mnie gorącymi potami, rumieńce, wypieki, których było to bardzo uciążliwe, zwłaszcza że pracuję z ludźmi i generalnie bardzo źle się z tym czułam. W tym momencie praktycznie można powiedzieć, że tego w ogóle nie ma. Wnoszę stąd, że hormony mi się wyrównały. Dodam, że używałam preparatów z apteki dostępnych na naszym rynku. Nawet takich, które są nazwane lekami i nic wcześniej nie działało, dopiero teraz jest o wiele lepiej, więc jestem bardzo zadowolona, gdyż to był mój podstawowy jakby problem poza tyciem. Takie, takie, takie po prostu efekty tego, co każda kobieta wcześniej czy później przechodzi. Co więcej, wysypiam się bardzo dobrze. Nie chodzę zbyt często do toalety, a w nocy, a zdarzało mi się, że musiałam robić siku nawet kilkanaście razy. Nie wiem, czy to było na, na tle nerwowym. Nie wiem, co jest, jaki składnik Beauty Rest tak na mnie działa, ale wstaję góra jeden raz, dwa razy. Dodam, że ja piję głównie po południu, bo wtedy mam większe pragnienie. Ciężko mi rano się wystarczająco napić, więc na pewno jest przyczyną tego, że w ogóle wstaję w nocy, jest to, że piję do późnych godzin nocnych wodę i staram się nawadniać.
Co więcej jeszcze mogę powiedzieć? Miałam migreny. Migreny, które były czasami takie, że doprowadzały mnie wręcz do odruchu wymiotnego, też tego po prostu obecnie w ogóle nie mam. W ogóle nie mam bólu głowy. Tak więc mogę powiedzieć, że jestem pełna energii, jestem zadowolona i zamierzam korzystać z produktów. Na pewno jeżeli wejdzie na nasz rynek, już nie mogę się doczekać Go Time, też będę używać, ponieważ bardzo mnie pociesza to, <laughs> że wreszcie nie będę miała problemu z piciem, gdyż środek ten powinien zwiększyć, poprawiać nawadnianie organizmu. Mam problem z tym, że przy mojej dosyć dużej jeszcze nadal wadze powinnam wypijać ogromne ilości płynów, a jest mi to ciężko zmieścić w kilka godzin, bo gdyż tak jak powiedziałam wcześniej, ja rano w ogóle nie mam potrzeby picia wody. Generalnie zadowalam się na, na filiżanką kawy i mogę tak trwać bez picia do godzin późno popołudniowych. To wszystko, dziękuję.
Wspominałaś jeszcze, że miałaś problemy z bólami stawów.
O tak, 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 właśnie zapomniałam. Bóle stawów, gdyż mam początki zdiagnozowanego, zdiagnozowanego R Z S. Miałam bóle ogromne, zwłaszcza kości miednicy, talerza kości, kości biodrowej lewej. I nie wiem, źle powiedziałam, nie, to nie jest kość biodrowa, ale talerz biodrowy lewy zwłaszcza, do tego stopnia, że nie byłam w stanie bez podpierania się jak staruszka wstać na przykład, gdy siedziałam. To był koszmar. Wstanie, nagłe zerwanie się z krzesła. To było praktycznie niemożliwe, a w mojej pracy, w której do tej pory wykonywałam, było tak, że, że po prostu musiałam <laughs> nagle wstać i to, to, to było dla mnie bardzo uciążliwe, bo nie miałam problemu, wchodziłam po górach i tak dalej i nic, nic takiego nie było. Teraz się od jakiegoś pół roku pojawiły ogromne bóle stawów. Zdiagnozowałam to, są to początki R Z S-u, więc po prostu czekałaby mnie terapia prawdopodobnie sterydowa. Tak samo pamiętam, jak moja mama zażywała, miała znacznie bardziej zaawansowaną chorobę, zażywała też cytostatyki. W życiu nie chciałabym zażywać takich środków, łącznie z tramalem i tak dalej, przeciwbólowym. Obecnie nie biorę żadnych N L P Z-ów, żadnych środków przeciwbólowych i mogę po prostu znacznie lepiej się poruszam. Natomiast wiadomo, że nie oczekuję jakichś, nie wiem, nagłych i super efektów, bo to jest bardzo krótka kuracja, którą mam obecnie na razie, ale myślę, że jeżeli będę regularnie brała te preparaty, będzie jeszcze lepsze, lepszy stan moich stawów i wróci wszystko do normy. Zwłaszcza jeżeli jeszcze moja waga wróci na, do normy, na co szczerze liczę.